Nie wiem, co się dzieje, wszyscy, wszyscy skaczą. Nie wiem, co się odwala, wszyscy skaczą. Nie wiem, wszyscy wrzeszczą rąbać PiS, nie wiadomo, o co chodzi w ogóle. Nie wiem, co się dzieje. Stoję sobie. Co się stało? Co się dzieje? Co oni gadają? Nie wiem, może posłucham, bo nie wiem, co się dzieje. Co się dzieje? Co się dzieje? Wszyscy wrzeszczą. Co się dzieje? Nie wiem, przyjechałem sobie na Right Hour na Pokémon Go, w sensie w Pokémon Go. Nagle wszyscy coś wrzeszczą. Co się dzieje? Wszyscy wrzeszczą. Boję się, boję się. Nie wiem, co się odwala, może usunę to. Znaczy nie usunę, ale po prostu skończę, bo przyjechałem tu po coś innego, nie wiem, o co chodzi. Jestem pod błoniami i oni tu nadal stoją, co się dzieje? Policja! Policja se stoi.